A, siemanko, siemanko. Piękny nowy słoneczny dzionek. A dzisiaj trochę luźno. W sumie nie wiemy, co dokładnie zrobimy. Znaleźliśmy jakieś miejsce, gdzie ponoć mają ślady dinozaura. Więc jedziemy zobaczyć, czy ślady dinozaura są prawdziwe. Bo w sumie i tak nie mam co robić. A jest to nie tak daleko, ponad jakąś godzinkę, godzinka dziesięć od naszego domu. Także jedziemy się przejechać, zobaczymy, jak to wygląda, jak wyglądają ślady dinozaura. Czy to są prawdziwe, czy nieprawdziwe, czy to prawda, tego nie wiem. To się okaże na miejscu, a na miejscu też się okaże, że nie wiem. No, no ale nic, no tak mówią, że tam są niby jakieś ślady, że tam tędy dinozaury chodziły kiedyś i tam sobie pozostawiały jakieś takie rzeczy. Jest to jakieś miejsce dla rodzin, dla dzieci i w ogóle, no. No, że nie ma co robić, to jedziemy sprawdzić. No i tyle. Elo. O, no i dobra, i dojechaliśmy. Dojechaliśmy do miejscówki. What is the name of the place? Sangjogam. No, dojechaliśmy do miejsca Sangjogam. Ale niestety muzeum jest zamknięte, obserwatorium jest też zamknięte ze względu wiadomo jakich. Ale pochodzimy, zobaczymy, co oni tutaj mają. Tak patrzę teraz na mapę, już wam pokazuję, co oni tutaj mają. No. Tak to wygląda ta mapa. To jest jedna główna ścieżka, która prowadzi. My się znajdujemy tutaj. I tu są jeszcze jakieś obserwatorium, muzeum. Takie tam. Mają takie muzeum, które jest niestety zamknięte. Ale zobaczymy takie coś. I zobaczymy takie coś. No i dobra. I lecimy, pochodzimy. Trzeba pochodzić, zobaczyć, co będzie. Pięknie słonecznie, więc nie ma co. Trzeba korzystać, póki jest pogoda. Póki sezon deszczowy się nie zaczął, bo w tamtym roku sezon deszczowy trwał pięćdziesiąt pięć dni. Także praktycznie całe lato zabrało i nic z tego nie było. A my idziemy teraz. Mhm. Takie miejscówka. No jest fajnie, no, można sobie namiociki porozbijać, kemping. Dobra, lecimy. No, zobaczcie, jaka ścieżka. Fajnie to wygląda, co? Bez kitu. No, plaża też wygląda nieźle. Można by było sobie popływać.
No wiadomo, nie jest to plaża jakaś super egzotyczna, ale Korea, Korea nie, na, nie należy do kraju, który posiada super egzotyczne plaże. Ale jak się żyje w mieście, to nawet taka malutka plaża może zrobić dużo radości dla oka i samopoczucia. No i dobra, i śmigamy. No widok jest naprawdę kozacki. Ludzi jest, ścieżka deka będzie prowadzić, zobaczymy. O, można chodzić sobie po skałach, tak. No, a tutaj, proszę Państwa, mamy pierwsze z śladów dinozaura. To są zdjęcia, schody. Idziemy je zobaczyć. Tak wygląda to z góry. Tutaj widzimy ścieżkę taką. I tutaj następne. Widzicie? Zejdźmy na dół, zobaczymy to z bliska. No, takie to były niby pierwsze ślady. Jeszcze potem zejdziemy na dół, ale po prostu jest taki ruch, tak ludzie tutaj chodzą, że to trochę irytuje. Staramy się cały czas przeczekać, żeby tu przeszła taka fala ludzi, żeby iść dalej. O, tutaj szukają. Szukają śladów dla dziecka, żeby pokazać. No nieważne, lecimy dalej. Nie wiem, czy to tak widać na kamerze. O, proszę bardzo, można zobaczyć taki nawet kształt tulipana ma. No. Ślady dinozaura. Jakby nie było. Tak po prostu mówią, ale czy to jest prawda? To nie wiem, ale zrobili to naprawdę fajnie. Jak dla dzieciaków to wypas. Jakby się dziecko przyprowadziło tutaj i opowiedziało, że tędy chodził, no to naprawdę jego wyobraźnia może to stworzyć wizję po prostu. O, tutaj są jeszcze też jakieś ślady. Nie wiem, czy to tak widać. Widzicie takie białe plamki. To są takie wgniecenia po dinozaurze, który sobie tędy chodził. O, no i dobra. A my, a my lecimy dalej, lecimy tam. Zobaczymy, co tam mają dla nas ciekawego. O, no takie to miejsce. A teraz jakiś ala punkt widokowy. Zobaczmy, co tutaj mają.
They said before they become stone, when it's soft, dinosaurs walking all the time.
Nie.
So shape is like this.
Aha. No, jak słyszeliście, zanim to się zamieniło w kamień, było suche, to dinozaur tutaj sobie chodził po tych miejscach. Ha. Tak mówią, taka legenda. Ale czy to prawda?
O, tak to wygląda ścieżka słonecznie. O, cały czas się idzie wzdłuż wybrzeża. Tutaj muzeum mają dinozaurów, taki budynek przed nami. O, słoneczny. Pełno par i rodzin z dziećmi. Ale miejscówkę w ogóle trafiliśmy, naprawdę. O, co tutaj mamy? Zaraz zobaczmy. Mhm. Tutaj. O. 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 O, a tutaj mamy kamienną plażę. O, ludzie budują swoje wieże z kamienia, tak jak widać. O, widzicie? O, jak budują z dziećmi rodziny, każdy swoją jakąś wieżę buduje. O, tutaj widzimy głowę dinozaura, widzicie? Głowa dinozaura zrobiona w ogóle masakra. No, plaża wypas. Szkoda, że kamienna, ale i tak pewnie można pływać. Jednak się okazuje, że jest zakaz pływania na tej plaży. Wielki znak jest, nie wolno pływać. Bardzo szkoda, bo naprawdę fajnie by było, żeby w lato popływać. No ale dobra. No, no, no. Co mam tu więcej mówić? Kurde. Jakie miejsce dinozaura znaleźliśmy. <laughs> Ciekawa miejscówka. O, tak to wygląda z tej strony. Tam stamtąd właśnie przyszedliśmy. I lecimy dalej. Aha. Takie to widoczki po prawej stronie, jak się idzie ścieżką. Ciekawie. Naprawdę jest na maksa ciekawe. Miejscówka robi wrażenie bez kitu. Jest fajne uczucie w ogóle być tu. Jeszcze w ogóle ta bryza taka morska nadciąga, to w ogóle fajnie to chłodzi. Człowiek pochodził, tu już się rozwiał, z samochodu wyszedł, to tak chłodno było w koszulce. Ale jak już się chodzi, to jest to totalnie elegancko. No, zobaczmy, jakie te ślady dinozaura gdzie tu jeszcze mają. Co oni tu jeszcze ciekawego do zaoferowania jest. A tutaj mamy następne ślady dinozaura. Zaznaczyli, gdzie one są. O, jak widzimy te dziurki takie z wodą, to niby są ślady po dinozaurze. A teraz idziemy na górę. Dobra, a teraz idziemy się przejść na górę, żeby zobaczyć właśnie coś takiego.
O, zobaczymy. No i trzeba teraz spacerek po schodach. O, skałki, górki, woda, totalny wypas. Miejscówka jest naprawdę super, żeby zobaczyć, żeby przyjechać. Jestem w ogóle zaskoczony miło. Naprawdę było warto jechać tyle. Co tu mają ciekawego? Dobra, idziemy. No, jaką ławeczkę mają, huśtawkę w ogóle. Ale zajęte jest. O, zobaczcie. Jest most. No i udało nam się załapać huśtawkę. I mamy huśtawkę z takim oto widokiem, już wam pokazuję. O. No, jest nieźle, co? Dobra, idziemy na dół, tak jak tu widzicie, większość ludzi. Kurde, ślisko jest na tych kamieniach tak naprawdę. Wydaje się tak niby wszystko spoko, takie płaskie jak schody, ale jednak nie chodzi się tak wygodnie, jakby się pozornie wy wydawało. O, i tak to wygląda, okej. Aha, tutaj jak widzimy. No i tak jak właśnie widzimy, od groma ludzi robi sobie zdjęcia instagramowe. Aha, i tam możemy jeszcze dalej iść. Zobaczyć. Oko. Aha, tu mamy w środku jakąś jaskinię jeszcze. Zobaczmy, co tu się dzieje. Aha, tu taki instagramowy punkt. Oczywiście jaskinia. O, o, woda. Jak widać. Kurde, muszę uważać po prostu jak chodzę, bo się skupiłem na nagrywaniu. A jednak można łatwo się uderzyć w głowę. O, woda pływa. Ale miejscóweczka, no. Tu mamy, mamy, jas, mamy jaskinię. Tak z góry. Zobaczę, jak to wygląda. Aha. A, woda tutaj dopływa. Każdy chce zrobić zdjęcie w dziurze w jaskini po prostu. Nie jest tak łatwo, jest za dużo ludzi, każdy czeka w kolejkach. Ale no, miejscówka niezła. No i taka dziura na zdjęcie, ale bez kitu fale są takie, że teraz fala w ogóle trzasnęła aż do nas.
O, nadchodzi, nas, nadchodzi następna fala. O, tu jest następna miejscówka. Jakaś do robienia zdjęć. Tam z drugiej strony, no, tak jak widzimy. Aha. O. O.
Oh, you want a photo?
It's okay, I'm okay. Jest tu po prostu za dużo ludzi. Żeby sobie zrobić jakieś naprawdę dobre zdjęcie instagramowe, to naprawdę trzeba czekać w kolejce, bo no cały czas ludzie wchodzą, wchodzą, wychodzą. Trzeba szybko pstrykać. Jest masakra. Zobaczcie, ile tu jest na przykład ludzi. Widzicie? I cały czas tylko wchodzą i każdy się tam ustawia, kolejki w ogóle. Jeden przez drugiego. A, tu jest taka właśnie miejscówka, ale jak widzimy, jest zamknięta, żeby nie wchodzić do robienia zdjęć. O, no. Ale bez kitu jest tu tak dużo ludzi, że naprawdę ciężko się wyłapać dwie trzy sekundy, żeby stanąć i zrobić zdjęcie na maksa. Nie wiem, no nawet widać, no cały czas to ludzie, to tak nie, nie mogę uchwycić tego na kamerze, ale cały czas ludzie się przewijają, non stop. Dobra, lecimy gdzieś dalej, zobaczymy, co tu jeszcze mają. Ale kozacko w ogóle. Tak to mniej więcej wygląda z plaży. No. O, i tu są te jaskinie, tam gdzie ludzie wszędzie, o, zdjęcia, tutaj drugie. No, tam idziemy jeszcze na górę w ogóle wejść. Jeszcze z tej strony zobaczymy, co jest i lecimy dalej. No, i tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej na górę. Masakra. Niby takie małe schodki. Teraz mam na chwilę zdjętą maskę, bo cały czas ludzie chodzą. Trzeba w tej masce się dusić. Tam po małych schodkach tak ciężko wejść. O, masakra. O, taki widoczek. Wypas. Tam na dole właśnie byliśmy przed chwilą. Lecimy dalej.
Okay, so here is the
O, no i dobra, weszliśmy na górę. Ale okazuje się, że nic tu takiego nie ma, bo ze względu na koronawirus Muzeum Dinozaurów jest zamknięte. Zakaz wjazdu. O. Tu właśnie byliśmy w tych jaskiniach, a tu ślady dinozaura, to już wcześniej pokazywałem. Widok. I tam dalej jakaś ścieżka prowadzi dalej. Nie idziemy tam. To jest wzdłuż wybrzeża, ona już, już się kończy tutaj niedaleko, także rezygnujemy, rezygnujemy i idziemy z drugiej strony. Tam mają jakiś punkt widokowy.
No, no, powiem wam, że dla dzieciaka to na maksa musi być frajda, bo nawet dla starszych osób, takich jak ja, to też jest naprawdę super zabawa, tak naprawdę te ślady dinozaura, jaskinia, tutaj ta woda tryska, także można się naprawdę poczuć bardzo swobodnie, relaksująco, fajne uczucie. No, how you feel?
What? About?
About your experience here?
What? Oh, really cool. I um, it's not my first time to visit here, but still awesome.
<laughs> No, tak jak właśnie słyszeliście. Still awesome. <laughs> Wciąż jest super wspaniale. Dobra, idziemy na drugie obserwatorium, jakie tutaj mają. No, a jeszcze rzut okiem. Tu już wracamy. Bardzo piękne kolory, niebieska woda, niebieskie niebo, wypas. Co więcej mogę powiedzieć na, tego, na temat tego miejsca? Jest to bardzo rodzinne jakieś miejsce, na pewno. Jest tu od groma rodzin z dziećmi albo jakiś par. To jest na maksa jakieś takie miejsce. Nie ma tu za bardzo jakichś singli czy coś w tym stylu. Jest tu naprawdę od groma rodzin. Z dzieciakami się bawią i od groma par, które sobie przyjeżdżają w jakichś strojach, znaczy strojach, w, w ubraniach okazacznie ładnych, ładnie ubrani, żeby porobić sobie zdjęcia. Dobra, wykasuję to. A tutaj mamy coś takiego. Dyk, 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 dyk. Dajk. A już jest zalany wodą. Co tu dalej mamy? O, nie idzie mi tego ująć. Jest zbyt długie Klormandzian. No i tam zejdziemy. Miejscówka na kempingi. O, każdy sobie jakiś postawił kemping, grilluje, ogląda telewizję. O, całkiem nieźle się zapowiada. Lecimy. Bez kitu parking jest naprawdę duży. Na przyczepy kempingowe zaczyna się gdzieś tam i cały czas są samochody kempingowe albo jakieś z namiotami. A, słoneczko świeci, fajnie. Ale jest świeża bryza od wody, cały czas czuć. Jednak tam w mieście, gdzie mieszkamy, jest dużo cieplej, te dwa trzy stopnie, ale robi różnicę. Tutaj już nad wodą jest troszkę chłodniej. No, ale to tyle. To tu dużo gadać. Dinozaury, dinozaury. O, dobra, lecimy na górę, na jakiś punkcik widokowy. Zobaczymy, jak to wygląda. Z tej strony elegancko. O, No, nie jest tak źle. No fajnie, bardzo przyjemnie. Fajnie pochodzić. Przyjemny dzionek słoneczny się trafił, dinozaury. Taki byłem w ogóle trochę sceptyczny do tego. Myślę, co ja będę chodził, jakieś wioskę dinozaurów oglądał, w ogóle to ja dziecko jestem. Ale przyjechałem, to jest naprawdę przyjemnie, naprawdę jest atmosfera bardzo wesoła, bo nie, może dlatego, że jest od groma rodzin i te krzyki śmiechu, salwy w ogóle, radości sprawiają, że od razu człowiek się jakoś tak pozytywniej czuje w ogóle. Naprawdę ten widok w ogóle na wodę i te wysepki też robi sprawę. No i mają ślady dinozaurów, no nie ma co gadać, no. A czy to prawda, czy nieprawda, no to już no, jest inna kwestia. Te jaskinki, całkiem, całkiem nieźle. Dobra, jeszcze teraz tylko widoczek zahaczymy, jaki tutaj mają z góry. I tyle. Hmm, schody do pokonania. Lecimy na górę. No i dobra. Dotarliśmy. A nie były takie straszne te schody. Całkiem luz. Zobaczmy, jak to wygląda. A, taki to widok. Oczywiście kawałek szklanej podłogi. To tak nazwę. <laughs> O, no wygląda naprawdę ładnie to. Bez kity. Warto było wejść. No, a tam wszędzie prawie byliśmy. Już ominęliśmy tylko ten cypelek. A tak już. Tam niby na mapie nic nie było. Tutaj muzeum zamknięte. Obserwatorium też zamknięte. Niestety. Tylko można było pochodzić sobie naokoło. O. O, no i dobra. I ostatni taki punkt, który chcieliśmy i warto było zobaczyć, zahaczony. Tam dalej jeszcze mają jakąś wioskę. No, mają tam dalej wioskę, właśnie przeczytaliśmy, ale już to po prostu omijamy. Trzeba jechać coś zjeść. I tyle. I taka to mieścina dinozaura, ślady dinozaura. Nie wiem, jak to inaczej nazwać po prostu. Bardzo przyjemnie. Fajnie, fajnie naprawdę. I don't know. Do you wanna describe your feelings about dinosaurs?
Well, this place?
Yes.
Very natural place. <laughs>
<laughs> No. I tyle. I co tu więcej mówić? No. Czas do domu. Trzeba coś zjeść po drodze. Jeszcze może nagramy jakieś jedzenie, ale nie wydaje mi się. A może, cholera ciebie. No i dobra. Jeśli ktoś kiedyś tam w Korei będzie gdzieś w okolicach Namhae i ma okazję, nie wiem, zobaczyć ślady dinozaura, no to śmiało może przyjechać na taki jednodniowy trip. Może wziąć ze sobą jakiś namiot, bo są tu miejsca na kempingi, można postawić namiot, jakiegoś grilla. Trzeba wziąć na pewno jakieś jedzenie, bo jest tylko mały sklepik i jakaś kawiarenka. Nie widziałem tu żadnej restauracji, a może jest tylko zamknięta teraz, dlatego nie widziałem. Trzeba wziąć jakieś jedzenie ze sobą, bo jest kawałek chodzenia tego i tyle. Jak się komuś podobało, no to fajnie. Mi się na pewno podobało. Elo, do następnego dzionka.